Narciarza robi się latem. Wszystko na 100%, a nawet na 110%, na pełen gwizdek, nie można się obijać, trzeba wszystko robić na 100%.
Tym właśnie tropem poszedł klub Ski Vegas Stanek Race Academy i zorganizował w Karpaczu dwuetapowy challenge narciarski. Przeznaczony był on dla zawodników z dolnośląskich klubów oraz dzieci, które chciałyby sprawdzić swoją kondycję i wytrzymałość.
Pomysł był taki, żeby po prostu zmotywować dzieci, zmotywować kluby z Dolnego Śląska, może nie tylko z Dolnego Śląska, ale też i z całej Polski, żeby narciarze robili troszkę więcej latem. Ten sezon narciarski jest długi, nie ma czasu na motoryczne przygotowanie tych zawodników za bardzo w sezonie zimowym, ze względu na szkołę, na treningi na śniegu.
Pierwsza edycja odbyła się w czerwcu i wzięło w niej udział 50 zawodników. W drugiej było ich ponad dwa razy więcej.
Trzeba pamiętać, że tutaj te zawody będą trwały pewnie pół dnia, a później zjazd jednego zawodnika trwa minutę. I na tą minutę ten zawodnik musi być przygotowany maksymalnie dobrze.
I jeżeli popatrzymy na to, co się dzieje w krajach, które są liderami, czyli na przykład kraje alpejskie bądź kraje skandynawskie, to tam jest duży nacisk kładziony właśnie na wszechstronną sprawność i takie przygotowanie motoryczne bliskie przygotowaniu lekkoatletycznemu. Więc naszym zdaniem to się sprawdza i chcemy w ten sposób trenować dzieci w naszym regionie.
Bieg na 1800 metrów, sprint na 60, a także podciąganie, brzuszki, podskoki. To było wyzwanie dla zawodników. Jak podkreślali młodzi narciarze, progres jest zauważalny.
W sprintach zdecydowanie.
No, dokładnie, na 60 metrów to najlepiej.
Na pewno było lepiej na sprintach i no, na dłuższym biegu było trochę gorzej, ale to się zrobi jeszcze. No i poprawiło się też na drążku. No i jest potrzebne to na nartach.
Ja myślę, że po prostu to jest fajny po prostu test, żeby siebie przetestować, jaki masz czas w przebiegnięciu 1000 metrów, w sprincie na 60 metrów, różne formacje ćwiczenia brzucha.
Dzieci mogą siebie porównać, dzieci z różnych klubów, zobaczyć, jak to wygląda wśród swoich rówieśników. Też dla większości jest to taka dawka motywacji do tego, żeby jednak latem na tych treningach się pojawiać.
To właśnie też pokazuje, że taka ciągłość rywalizacji daje jemu też okazję do tego, żeby poprawić swoje wyniki, żeby zobaczyć, gdzie popełniał błędy, w czym był dobry, w czym nie.
Najbardziej wymagającą konkurencją był tor przeszkód. Zawody, choć wymagające, bardzo zmotywowały młodych narciarzy.
Czuję moc, która we mnie drzemie.
Wygrać wszystko najlepiej by było. Wszystko.
Tego typu zawody to nie tylko rywalizacja, ale także możliwość integracji i świetnej zabawy. Organizatorzy Ski Vegas Stanek Race Academy już planują przyszłoroczną edycję zawodów, a także zimowy challenge.